Oto nieprawdopodobna rywalizacja! Próba sił 2 TY42 3, 2, 1, start! Koniec, koniec! Koniec! I poproszę o brawa, ale było pięknie! Szanowni Państwo, goście Parowozjady, dziewiątej Parowozjady 2013. Goście urodzin 20. Skansenu w Chabówce. Jesteście świadkami chwili wielkiej. Oto pojedynek gigantów. Czeska ekipa z Brna kontra ekipa z Wolsztyna. Wszystkie aparaty gotowe? Kamery gotowe? Odliczamy! 3, 2, 1, start! Kto kogo przepchnie? Czesi w miejscu jadą! Ty no Wolsztyn, co się dzieje? Teraz zaczynają! Już wygrali Czesi! I Czesi wygrali w tym pojedynku, za co dostają gorące brawa!